Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o miejscu, które dla wielu osób staje się przestrzenią powrotu do równowagi, budowania nowych umiejętności i odzyskania nadziei. Mowa tutaj o oddziale dziennym. Dla niewtajemniczonych mogę powiedzieć, że jest oddział dzienny i oddział zamknięty psychiatryczny. Oddział zamknięty psychiatryczny jest taki całodobowy, gdzie tam się śpi, bierze się leki i jest się pod regularną opieką lekarza. Natomiast oddział dzienny to są zajęcia, u mnie przynajmniej były od 8 do 13 i przez ten czas były po prostu na każdy dzień plan zajęć i w tych zajęciach się uczestniczyło. Ale żeby tam się dostać, to trzeba przejść przez taką tak zwaną kwalifikację, gdzie jest się umówionym z psychologiem i z psychiatrą na rozmowę, która zadecyduje o tym, czy dostanie się na ten oddział dzienny, czy nie. Jeżeli chodzi o mnie, to psychiatra i psycholog mieli do mnie zastrzeżenia co do tego, czy mnie chcą dopuścić do tego oddziału dziennego, czy nie. Ponieważ miałem taki problem, i w sumie nadal mam, takie mam objawy aspołeczne, czyli po prostu spotykając się z jakimiś nieznanymi osobami, mam wrażenie, że te osoby słyszą moje myśli. Natomiast powiedziałem, że jakoś sobie dam z tym radę i żeby mnie dopuścili. I faktycznie dopuścili mnie. Porozmawiamy sobie teraz na temat, jakie tam są zajęcia w ogóle. Na każdy dzień jest przygotowana pewna dawka zajęć, które się od siebie trochę różnią, ale też niektóre zajęcia są codziennie te same. Czyli na przykład dzień zaczynamy od gimnastyki, w której każdy zadaje jakieś ćwiczenie. Na przykład skłony czy przysiady, takie proste, które można zrobić w miejscu. Nie obciążające też na przykład starszych osób albo chorych fizycznie. Potem w zależności od dnia są różne zajęcia. Na przykład są zajęcia z psychologiem, gdzie wszyscy w kółku rozmawiają z psychologiem o podobnych problemach, gdzie każdy też ma za zadanie coś opowiedzieć o sobie. Są też zajęcia na przykład filmoterapia, muzykoterapia, w której słuchając danej muzyki lub danego filmu, po prostu potem ten film lub muzyka ma zazwyczaj jakąś puentę, którą potem omawiamy. Natomiast jeżeli chodzi o inne zajęcia, to na przykład zawsze w piątki mamy sprzątanie, gdzie po prostu każdy sprząta dany teren budynku i to są ostatnie zajęcia w piątki i to występuje tylko w piątek. Też są różne gry i zabawy w grupie.
Jest też również pogadanka, gdzie w dany dzień prezentuje dana osoba dany temat jakiś do pogadania. Może być to obojętnie jaki temat, tylko żeby zająć słuchaczy swoim tematem. Pogadankę co tydzień ma jakaś inna osoba i żeby zostać wypisanym z oddziału dziennego, praktycznie można powiedzieć, że ma się taki obowiązek, żeby tą pogadankę zaprezentować. W każdy dzień, również na początku, są zajęcia w takim kółku, gdzie każdy opowiada o swoim poprzednim dniu, co zrobił, jakie emocje czuł i też podczas tego spotkania w kole mówi się o różnych formalnościach, na przykład kto w danym dniu chce się spotkać z psychologiem, z psychiatrą. Również każdy ma do zaprezentowania w danym tygodniu takie wiadomości z poprzedniego dnia, ciekawe. I to chyba wszystko, jeżeli chodzi o zajęcia. Ja też mogę coś pominąć albo coś pomieszać, bo jednak na oddziale dziennym byłem rok temu. No to jak sobie radziłem z tym oddziałem dziennym? Przez pierwsze 2 miesiące było bardzo ok, nie miałem większych objawów psychotycznych. Dopiero w ostatnim miesiącu jakby już się trochę to bardziej pojawiło, czy zaostrzyło, jeżeli chodzi o te objawy bardziej takie aspołeczne. Natomiast nie było źle i dałem sobie radę do końca, czyli 3 miesiące, bo to tyle trwało oddział dzienny. Teraz pomówimy sobie o plusach i minusach oddziału dziennego. Jeżeli chodzi o plusy, to jest więcej plusów niż minusów, czyli poznanie fajnych ludzi z podobnymi problemami. I to bym dał na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o plusy i minusy, bo poznanie podobnych ludzi z podobnymi problemami daje dużo ulgi sobie, ponieważ można też porozmawiać z takimi osobami o różnych innych problemach, jak oni odczuwają, jak się zachowują w danych sytuacjach i takie współczucie się tutaj też pojawia. Drugim plusem są całkiem interesujące zajęcia. Co tydzień, oprócz tych takich wstępnych zajęć jak gimnastyka, czy te zajęcia na początku, o których mówiłem, że tam się prezentuje newsy z danego dnia, czy opowiada się o swoim poprzednim dniu, to oprócz tego są też zróżnicowane jednak te zajęcia przez większość czasu, który tam przebywamy, więc przebywanie tam było powiedzmy nawet przyjemnością. I teraz porozmawiam wam o minusach. Tutaj jestem takim, można powiedzieć, wyjątkiem, bo każdy, kto kończył oddział dzienny, to mówił, że dużo mu to pomogło. Natomiast mi osobiście właściwie oddział dzienny nic nie pomógł. W sensie To jest trochę takie, że to zależy od człowieka. Bo jeżeli ja mam schizofrenię i mam takie objawy, to może mi to nie pomóc na przykład, ale w większości osób na depresję czy jakieś tam takie inne schorzenia psychiczne, to raczej to by pomogło, ale tak jak mówię, ja jestem tutaj wyjątkiem, bo jak rozmawiałem z kolegami z oddziału dziennego i koleżankami, to wszyscy mówili, że super było i że im to pomogło. Natomiast ja powiem wam szczerze, że mi to osobiście nic nie pomogło z tego względu, że dalej miałem te same objawy schizofrenii i problem z ludźmi po tym oddziale dziennym. Żeby nie było, oddział dzienny wspominam bardzo pozytywnie, bardzo fajnie tam było i nie żałuję, że tam poszedłem, ale tak jak mówię, no mi osobiście to nic nie dało i to jestem chyba wyjątkiem, bo tak jak powiedziałem, większość ludzi mówiło, że dużo korzyści przyniosło im spędzenie tego czasu na oddziale dziennym. Co zatem po oddziale dziennym? Co robić? Ja dostałem osobiście po oddziale dziennym zalecenie od psychologa, żeby jeszcze pójść na taką dodatkową terapię, dla takie spotkania właśnie w kółku z psychologiem, które odbywały się raz w miesiącu, prawdopodobnie chyba we wtorki czy środy, i tam poznałoby się ludzi nowych albo nawet tych samych, jakby się ktoś zdecydował na pójście znów tam. Natomiast ja się nie odważyłem pójść na tę terapię dodatkową, z tego względu, że po prostu musiałem dojeżdżać pociągiem 50 minut do miasta, gdzie odbywa się ten oddział dzienny i te dodatkowe zajęcia. No i teraz końcowa opinia oddziału dziennego. Czy warto było? Powiem wam szczerze, że naprawdę warto było. Mimo to, że mi nic to nie pomogło, ale poznanie tych ludzi tam i spędzanie czas z nimi, z ludźmi, którzy mają podobne problemy, było naprawdę bardzo fajnym przeżyciem i mimo to, że tak jak mówię, nie pomogło mi to, to jednak nie żałuję, że tam byłem. Także polecam wam. Mi się wydaje, że tak z 80-90% osób jednak ta terapia coś pomoże, ale mi osobiście, tak jak mówię, ja jestem wyjątkiem, <laughs> więc no pójdźcie i się przekonajcie, czy faktycznie tam warto było iść. A mówię, że warto było. Dziękuję za uwagę, zapraszam do oceny i subskrypcji, aby być na bieżąco. Cześć!